To znaczy jeden z największych propagatorów margaryny, profesor Walter Willett z Harvardu, wycofał się z tego po 20 latach i sam przyznał, że margaryny to jest największa katastrofa przetwórstwa spożywczego wszechczasów. Bo oleje utleniają się i działają kancerogennie, a margaryny działają i mają jeszcze większe spektrum tego szkodliwego działania. Wbudowując się w struktury błon komórkowych, powodują ich sztywnienie, a przecież bez ruchu flip-flop, rozszerzania się komórek, struny głosowe, mięsień sercowy, mięśnie, wszystko nie działa albo działa z zaburzeniami. Budowane w struktury błon komórkowych powodują sztywnienie, zaburzają procesy pobierania składników odżywczych, wydzielania metabolitów na zewnątrz i zwiększają ryzyko insulinooporności. Wystarczy 2% tłuszczu w postaci przemysłowych izomerów trans i ryzyko cukrzycy rośnie o 45%.
Czyli tłuste jedzenie jest zdrowym jedzeniem?
Oczywiście, że tak. Oczywiście.